Lecimy dalej. Lepsza satysfakcja, jak to po kolei sobie przejmujesz tę kurde, tą mapkę. Akurat walka w Sekiro była spoko, tylko że było trudno. Mi się podobało, jak została zrobiona, ale było ciężko. W sensie, że dosyć szybko ginąłem. Ale samo to, że było challenge'em, było fajne. Zwiadowcy dostrzegli studnię, z której korzysta posterunek. Jeśli zniszczysz jej filtr, podtrujesz żołnierzy. Zajmę się tą studnią. Mówisz, że to brzmi dobrze albo źle, no wiesz. <laughs> Siema. Ciekawe, jaki maksymalny poziom tu można mieć. Udało mu się obronić. Aha. Nie no, podobają mi się Dark Souls ogólnie, więc... A ja tu byłem, pamiętacie? Ja tu byłem i się zastanawiałem, czemu tu nic nie ma. Pamiętam, jak tu byłem.
Kurwa, byłem w pracy teraz 4 dni i mi się drugiego dnia... A może już pierwszego, tylko nie, pod koniec, tylko nie zauważyłem. Dziura mi się zrobiła w spodniach i musiałem zapierdalać do domu się przebrać. Takie chujowe te spodnie. Niepotrzebnie jakieś tanie gówno kupiłem. Znaczy fajne były właśnie, kurwa. Ale się tak rozpruły. Miałem trochę szczęście. Bo mogło być gorzej. One, jak zobaczyłem tą dziurę, to wyglądała tak, że jakbym chciał, to jakbym tak złapał palcami tak nie? To mógłbym je rozpruć w chuj. Po prostu jak papier miałem wrażenie, że się rozprują zaraz. Jak zobaczyłem tą dziurę, nie? I mówię, no nie, no to ja kurwa idę się przebrać. Całe szczęście mieszkam blisko. Ale takiej sytuacji nie chcemy, nie chcemy. Żeby z dupą na wierzchu chodzić po pracy. Dlatego postanowiłem, że wejdę na internet i zamówię sobie spodnie robocze. I będę ufał, że kurwa nie zawiodą mnie, no nie? A nie jakieś tanie gówno gdzieś tam z hipermarketu, supermarketu tam. No. Gdzieś tam na necie sobie znajdę i kupię. No nie twoja wina, nie, że ci się spodnie rozpruły, kurwa, no nie spodziewałeś się tego. Nie jesteś jakimś tam łachmaniarzem, że to dla ciebie norma, że chodzisz w dziurawych spodniach, tylko się po prostu rozpruły, kurwa. Już wcześniej miałem kiedyś na innych spodniach taką malutką dziurkę, no to przecież nikt tego nie widzi nawet, nie? Ale jak się taka zrobi, taka ten, no to już trzeba, kurwa. Także widać, no to już, no to trzeba się zmienić, no. Już nikt nie będzie, to nie twoja wina, no. To jest po prostu przypadek. No, czekaj.
A widziałem gościa, co kurde w podkoszulce przyszedł do pracy, nie? Ja nie wiem, co on tam, czym on się zajmował, ale miał taką dziurę na sutku, że mu sutek wystawał, no nie? No to już gorzej wygląda, kurwa. Bo raz, że na pewno to zauważył, a dwa, że ma wyjebane i z sutem na wierzchu łazi, nie? <laughs> Rozumiesz. Takie typy się trafiają. Także jak ci się dziurka zrobi, czy dziura nawet gdzieś tam w spodniach, czy gdziekolwiek w pracy, czy nawet na mieście, czy no nie, chuj, no nie. Bywa. Ale no, już lepszy jesteś niż ten koleś, co wie, że ma dziurę w koszulce na sucie i suta mu widać, sut mu wystaje, on nic z tego nie robi. No. Dobra, jeszcze dwa posterunki. Nie wiem, mam nadzieję, że się tędy wychodzi. Brzuch normalnie na wierzchu. <laughs> Kurwa, gdzie jest? Może się teleportuję. Tu. Nie spodziewałem się, że tutaj jakieś plemiona będą. Ale faktycznie, widziałem przecież to. Faktycznie.
Toyota Yunubuntu Saka Litsusao Mikoto Lebo Mutura De.
Różne rzeczy się zdarzają, nie? Czasami ci się na przykład coś źle wypierze i trochę dryfi. Ale to nie, to wtedy nikt się chyba nie cieszy, nikt nie lubi śmierdzić. I dopiero zauważysz w pracy na przykład, nie? Albo dopiero zauważysz w pracy, że masz ujebaną koszulę albo spodnie, no nie? Ja się zerwałeś o 5:30 rano do pracy i po prostu się ubrałeś i poszedłeś i dopiero w pracy ogarniasz. Zdarzają się takie rzeczy. Zdarzają się też ludzie, którzy mają na to wyjebane i chodzą tak cały czas.
Jak się ten koleś nazywał, kurwa, co u mnie na osiedlu mieszkał? Nie pamiętam, jak miał na imię, ale chyba było ich dwóch i mieli na nazwisko Porażka. Porażka. Gdzie mam to za to poturlać? Tam. Ech. Odsuńcie się, kurwa. Mają pomysły ludzie, kurwa. Stylówę mają czasami taką, że ja jebie. U. No, kiedyś nosiłem szelki, jak byłem dzieckiem. Teraz kupi... I mam szelki. Mam jedne szelki, nie? Bo rozkminiłem sobie kiedyś, że miałem fajne spodnie, które mi spadały i nie było miejsc na nie na pasek. Nie było nic. Chyba. Czy nawet miały sznurek, ale nic nie dawał, coś takiego, nie wiem. Kiedyś sobie kupiłem szelki, żeby był spokój. Coś takiego było. Albo do pracy właśnie. Normalnie, bo ja mogę szelki nosić, <laughs> tylko nie na wierzchu, nie? No tak, to...
Płaś. Prognoza pogody chyba. No, taka jest lepsza satysfakcja. Przejmiemy całą mapkę i heja. Tak jak ten Outer Worlds dwójeczkę robią. Mówiłem, że jedynka to jest dobry wstęp do czegoś większego. Mówiłem, pamiętam jak mówiłem. I mam nadzieję, że właśnie dwójka będzie czymś większym już.
Yellow one click click.
Mogę stąd się teleportnąć. Tu jest jeszcze tak. I w sumie trochę nie mogę się doczekać na Outer Worlds 2, bo jedynka mi się podobała. Mówiłem też, pamiętam, że jest właśnie, że to ma takie, jak to było? Kompetencje ma na coś większego, na własną markę, własną serię, taką większą, coś jak masz Elder Scrollsy, Fallouty czy coś, to Outer Worlds miało takie kompetencje, no nie? I dlatego cieszę się, że dwójka wychodzi.
Właśnie nie wiem, co oni się rozbudowali, czy co? Ten obsydian. Au. A no to tam zawsze wiadomo, no. Zobaczymy, jak im wyjdzie. Może zatrudnili jakichś ludzi, może się rozrośli, nie? No ale jeżeli robią trzy gry jednocześnie, to też dobrze trochę świadczy o tym, że dostali jakieś zaufanie. Że robili wcześniej dobre te gry i dostali zaufanie, no nie? No ale jak robią też trzy gry, no to ciężko by było, żeby robili takie wielkie gry. Ja bym chciał, żeby Outer Worlds było większe od dwójki. Żeby było czymś większym, porządniejszym. Ale jak mają nasrać znaczników na mapie i znajdziek chujowych, jakichś spierdolonych zadanek z dupy, to lepiej niech zrobią mniejszą grę, no, ale konkretną, fajną. To jest moje zdanie. Gdzie ten posterunek, kurwa? Jaki mam tam wejść? Dawno nas tu nie było w tych rejonach. Tu nie naszczałem? Nie naszczałem. A my idziemy. Jeszcze jeden posterunek i potem fort chyba. To począteczki gierki.
No tak, bo wiesz, tam chuj, że będziesz siedział w tej grze 100 godzin, ale no... Jakoś ja jednak chyba lepiej bym zapamiętał coś mniejszego, ale konkretnego, takiego fajnego. Za dużo tego syfu już jest po prostu. Ale no też prawda, że możesz, kurde, bo to jest takie jakby paropłaszczyznowość gier i to jest też jakiś tam sztuka designu, można tak powiedzieć, że oni tak tą grę projektują, że ona jest dobra dla ciebie, bo dajmy na to dla ciebie, bo jest konkretna w pewnych aspektach, to znaczy przechodzisz fabułę, robisz jakieś zadania poboczne i jest git. A dodatkowo rozsypują jakiegoś shitu na mapie i tak dalej dla tych drugich graczy, którzy jeszcze chcą maksować, szukać, eksplorować, znajdować i tak dalej. Ta gra jest wtedy, no ogólnie jest lepsza w sumie, bo jest dla większej ilości graczy. No nie? Tylko że no widzisz, właśnie nikt nie chce, kurde, grać w jakieś takie zapchaj dziury. Znaczy no są ludzie, którzy będą grali i dlatego oni to tam wrzucają. Dlatego tylko to wrzucają tam, bo są ludzie, którzy będą grali jednak, no. I to jest trochę problem, bo wiesz, z drugiej strony ty nie musisz tego robić, ale z trzeciej strony chujowo to wygląda <laughs> i tak dalej. I tym bardziej i tak to wrzucą, bo ty... A kto wie, może za 2 lata zmienisz zdanie i powiesz, pograłbym sobie jeszcze w Cyberpunka, dajmy na to, sorry. Ale kurde, zrobiłem już wszystko. Ale nie, w sumie nie zrobiłem wszystkiego, bo nie chciało mi się robić tych główien. No to jeszcze są. To sobie jeszcze te gówna zrobię. A jeżeli chodzi o Cyberpunka tak właściwego, no to no ja tak cały czas będę czekał. Ja czekam na Definitive Edition czy coś w tym stylu.
Nuka medro de aucia.
Ciekawe, czy tak go przekonam.
A nupapuno.
Jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym ich nie przekonał. Został tylko Ford.
No jak już rozsypują takie shity, to mogłoby to chociaż nie być tak strasznie gówniane, no nie? <laughs> Tylko żeby to faktycznie jakieś fajne zadanie było mimo wszystko. Albo zajęcie jakieś fajne. Czynność jakaś przyjemna, o. Przyjemna czynność. Która się powtarza za każdym razem, a w jakiś tam inny sposób trochę może jest zrobiona.
Hello.
Jakaś taka fajna rzecz. No i fort. Stąd będzie chyba najbliżej. Nie wiem, czy się wepsnę.
Dergenken alat ba. Lapu. Dergenken alat ba.
Udało mi się dotoczyć boom kulę pod fort i planuję ją wysadzić. Aby jednak zrobić to na odległość, potrzebna ci będzie niegasnąca pochodnia. Niegasnąca pochodnia?
Karamoti.
Stwierdzę, że zwykła pochodnia zgaśnie, jeśli nią rzucisz, więc musisz też dać do niej nieco huku pyłu. Okej. O, właśnie miałem zapisać. Ja pierdzielę, kiedy to było? 24 godziny gry. Już tu byliśmy dawno temu i robiliśmy to. Ja jebie, jak mnie biją tu.
Kurwo, tonę. <laughs> Tonę, a nie walka tu. Awans. Może siłę dam, kurde, teraz obrażenia w walce wręcz będą zwiększane. Może o to chodzi, może jestem za słaby, kurwa, po prostu. Teraz będę dawał siłę cały czas i zobaczymy, jak się będzie, czy będą szybciej ginąć. Oj. No ale z pistoletów też nie szybko wcale nie idzie, no nie.
Oła. Jeszcze żyjesz? Tu byłem. Dawno, dawno temu. O, to jest ten pył.